Nie musielibyśmy się śpieszyć, gdybyś się tak nie grzebał.
Tak, ale chciałem się pobawić nową lunetą, którą dostałem od dziadka. Muszę pokazać ją Borysowi. To mój najlepszy przyjaciel, wiesz?
Wiem. Jesteśmy na miejscu i dzięki mojej szybkiej jeździe jesteśmy na czas.
A.
Uważasz, że to dobry pomysł brać lunetę do przedszkola?
Tak, jedziemy dziś na wycieczkę i będzie nam potrzebna. Na pewno się spodoba Borysowi.
Witaj, Tupciu. Masz piękną lunetę.
Dostałem ją od mojego dziadka. Czy Borys już przyszedł?
Tak, jest tam.
Pa, tato! Borys!
To jego najlepszy przyjaciel.
Tak, wiem.
<laughs>
Naprzód, kulko, naprzód!
Szybko! Tocz się! Możesz ich pokonać!
Ojej.
Hurra! Wygraliśmy!
Borys, patrz!
Fajne.
Nawet na to nie spojrzałeś!
Nasza kolej. Borys, jesteś gotowy?
Gotowy jak nigdy.
Chodź, Borys! Pobawimy się moją nową lunetą. Jest fantastyczna!
Cii, Tupciu, teraz jest mój strzał.
Dobra, to ja zagram z tobą.
Nic z tego. Borys i ja gramy przeciwko Henrysiowi i Tesi. I wygrywamy.
No właśnie.